Siemano widzowie, to ja, Igor G i dzisiaj sobie zagramy w Brawla, tak? I mamy pięćdziesiąt subów, więc jutro specjal. Zdradzę wam, mm, napiszcie w komentarzu, czy chcecie inny czy odcinek z kamerką, nie? Bo specjal, który planowałem, to nie? To jest, że ten, że mm, ten, jak, jak, jak to było? Że będzie na razie jeden odcinek Brawla bez mówienia, tylko będą napisy, że siema, nie? Zostawcie suba, lajka i, i będę tam grał, nie? I taka muzyczka. I to, to takie coś się pojawi. I napiszcie dzisiaj w komentarzu, czy, czy chcecie coś innego, odcinek z kamerką, nie? I wbijcie i zostawcie lajka i suba, bo lecimy po sto subskrypcji, wreszcie mogę powiedzieć sto. No i wbijcie tu to, że mam pięćdziesiąt subów, to wbijcie tu pięć lajków mamy. No. I co, otwieramy megaboxa, ale na początku... No dobra. A, czekajcie, a mogę sobie tu tego pana ulepszyć. O, dobra, najwyżej mi gadżet do niego wypadnie. Dobra, i mi się tam pasi, nie? No i zostawcie, bo mam pięćdziesiąt subów wreszcie. Zasłaniam sobie liczbę, nie wiem, nic nie widzę. Nic. Świetnie. Jak zwykle. No to co? Cięcie i kolejne konto. Dobra widzowie, cięcie, cięcie i po cięciu. Jak zwykle mówię to w każdym takim odcinku. E, dobra. Mm, let's go. Mega boksik. Tu akurat sobie nie zakryłem, nie wiem czemu. Nie, nie kupuj tego, weź tu. No to cięcie, co nie? I teraz kolejne konto. Dobra widzowie, po cięciu jesteśmy. Znaczy ja jestem. Yy, koletka. Yy, wszystko odebrane, nie wiem. Zapomniałem. Nie no. No dobra, to cięcie. Dobra, jestem! Hej, widzowie. Dobra, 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 jeszcze, jeszcze zagrałem tak z dwie, trzy rundki. A za ile koniec sezonu, tak by the way? Mm, czy jutro koniec sezonu? Ty, to nieźle. No, nie, nie wiem. Dobra, w kolejne akurat zasłonię. Cięcie. Teraz konto dla gości, tak? Konto dla gości. No i teraz sobie akurat zasłonię, teraz muszę. No jak nic nie wypadnie, to mogę... O, jeszcze. Jeszcze tak by the way, to, to do tego mam. Oczywiście kolecik, dobra.
Ile? Ile tego? Nie wiem, tego widzowie śmieszne. Nie no, widzowie. To trochę zapotrwa. Dobra, cięcie i widzimy się, jak mi to zniknie. Dobra, widzowie, znikło mi to i teraz se zasłaniam. Nie wiem. Jeden. Gold. Dwa. Trzy. Cztery. Czekaj. To jeszcze źle liczyłem, ja nie mogę. Ale tu chętnie. No to teraz kolejne konto, co nie widzowie. Teraz widzowie konto Igor Games dwa, tak, tak. Nie wiem czemu Igor Games dwa, a nie po prostu Igor Games, nie wiem. Tak, to jest. Dobra, to jedenaście minut. No dobra. Dawaj mi my. O, dobra, jest. Zasłaniam. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. R P. Co? Co? Ej, czekaj, czekajcie. Czekajcie. Ósemka. Aha, dobra. Ósemka. Yy, nie, czekajcie. Czekajcie chwilkę, widzowie. Na chwilę cięcia. Dobra, widzowie, zrobiłem sobie screena, ale... Nie, dobra. Trzy nowe postacie, ósemka. Totalny szef. Nie, za to to musicie wbić tu jakieś dziesięć lajków, naprawdę. No, że ósemka? Nie, dobra.
Na Robinka.
Dobra, widzowie, kolejne konto, tak, tak. Kolejne. Mm. No, ale tam to to nie nadal szokowało. Wczoraj był Squeak, dzisiaj tylko, dzisiaj osiem postaci, a nie, dzisiaj trzy postacie. Świetnie, no. Tu, tu, tutaj też się zasłaniam. Nie widzę. Dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Reprimo. To ile miałem rzeczy? Pięć i wypadło. No, czyli piątka, piąt, y, jak jest piątka, można im ufać. Ale nie no, widzowie, cięcie i widzimy się na główce. Dobra, widzowie, jesteśmy, ale... No ale ja nie wiem.